Hałas od samego rana. Witajcie, nieuczesany, a to oznacza matko, widzicie, jeszcze, że się dobrze człowiek nie obudził. Choć mamy godzinę po ósmej rano. Jak trenuję o tej godzinie, to wstaję piąta trzydzieści. Spokojny, malutki spacer z psem obowiązkowo. E, śniadanie, czyli pierwszy posiłek i już jestem gotów zawsze na trening o tej porze. Cóż dzisiaj zrobię? Otóż zrobię dzisiaj trening samych naramiennych i mięśni brzucha. Chciałbym, żebyście zobaczyli ten mój trening, jak teraz wygląda, bowiem wykorzystam do tego zarówno bramę do wyciskania, zarówno e, hak maszynę, zarówno sztangielki, będę coś tam również modyfikował, a to dlatego, że jestem, jak mówiłem, to już w sumie mój taki pierwszy trening po mojej takiej rekonwalescencji po zabiegu na głowie długiej bicepsa. Yy, trenowałem dwa tygodnie full body workout, taki tylko, żeby pomachać, popompować ten mięsień, nawet samymi sztangami robiłem, żeby się nie zrywać. I od tego tygodnia zacząłem trenować normalnym splitem. Ostatnio robiłem push-pull legs, później full body workout jako rekonwalescencję, a teraz rozpoczynam mój split, gdzie w poniedziałek robię klatkę, we wtorek robię ręce, czyli biceps i triceps, w środę robię nogi, w czwartek odpoczywam, a w piątek wypadają mi bary. Oczywiście dokładam tam brzuch i, i łydki, a w, nie, w sobotę najszerszy grzbietu. Dziś będą bary. W jaki sposób w międzyczasie, w międzyczasie trwania tego odcinka będę chciał omówić, dlaczego i co robię i po co. Zapraszam Was serdecznie. Jedziemy. Rozgrzewka przede wszystkim najważniejsza. To, co udało się nagrać, widzieliście, taka rozgrzewka ogólnorozwojowa. I teraz, zanim jeszcze przystąpię do treningów barów naramiennych, robię unoszenie sztangielek bokiem, ale cały ruch taki na zasadzie, na wzorze Arnolda, czyli od samych ud i sztangielki się stykają nad głową. Robię tutaj takie dwie serie, malutki ciężar, żeby jeszcze dopompować ten mięsień, więzadła, ścięgna, stawy rozgrzać. Zrobię takie trzydzieści czterdzieści powtórzeń w dwóch seriach. Zobaczcie, jak to wygląda i myślę, że wtedy już będę gotów na mój trening, a później może dalszy.
Lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them And thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous, uh.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day.
I zaraz zrobię kolejną serię, jeszcze taką wprowadzającą, rozgrzewkową. Zrobię może trzydzieści, czterdzieści, teraz chyba było ponad trzydzieści, ale za każdym razem poprzez uniesienie e, e, ramion w górę zostaje na ułamek sekundy. Drobniutki, setny, robię jeszcze do tego ruch wyciskania i dopiero opuszczam ramiona. Także połączone już po pierwszej takiej ponad trzydziestce, już te bary, już tam czują, że tam krew wpływa. Także jedziemy dalej.
So now I gotta say goodbye.
Ok. I w ten oto sposób można powiedzieć, że jestem gotów na trening. Jedziemy. Pierwsze ćwiczenie, wyciskanie w chwycie neutralnym. Ja do tego wykorzystuję właśnie tą maszynę. Za chwileczkę zobaczycie, jak ją tutaj przerobię. E, mam jeszcze takie dodatkowe rurki, wtedy mogę sobie ten chwyt troszeczkę albo bardziej e, przed sobą trzymać, albo bardziej w okolicy ramienia. Także zobaczycie, jak to wygląda. Pierwszą serię zrobię normalnie, drugą dołożę rury. Wszystko, sprzęt przerobiony po to, żeby było e, jak największe, żeby były efekty, żeby sobie dogodzić, żeby nie bolało, a żeby bary rosły. Zapraszam na kolejne, pierwsze ćwiczenie zasadnicze w treningu naramiennych. Pierwsza wprowadzająca za mną. Będziemy dokładać. Przyniosę rurki. Zobaczycie, jak wygląda druga seria.
See me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on. The
Jedziemy kolejne ćwiczenie. Tam robiliśmy wyciskanie sprzed klatki piersiowej chwytem neutralnym. Tu natomiast wykorzystuję dolne linki bramy i będzie chwyt, podchwyt, podchwyt i będę wyciskał na przemian stron, nie raz prawa, raz lewa. Dlaczego akurat fajnie mi wchodziło to ćwiczenie, kiedy już miałem tą kontuzję? Dwa, jak jestem sam, miałbym używać e, ciężkich jakichś sztangielek, to zanim bym to zarzucił. Nie chcę teraz, mówię, za bardzo aktywować e, tej głowy długiej, tego barku przy jakimś zarzucaniu, także tutaj naprawdę bardzo fajnie wchodzi mi to ćwiczenie, także możecie spróbować. Jadę pierwszą serię, już jestem rozgrzany po pierwszym ćwiczeniu, także powinno być ok. Myślę, że około dziesięciu na rękę. Razem to będzie dwadzieścia powtórzeń.
Y'all think I'm famous? Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready, ten deep, we dangerous. Yo, all about a dollar and a dream, no scheme. All about you call it right, me so mean. While I grind so hard that my shoes so seen. I don't mean no harm, but when your team, yo, give me the lighter show. Give me a mic, you know, plenty of line to go. Henny a line, my bro ball so hard, but I still got bounce. Tombstone made for you whack ass sounds. We'll bring it out, but I break it down. Scam rock tree, so I'm hiding out. Got term made a hit, now we going out. No clue where, but we showing out. Some renegades fucking up the game. All your lames, y'all ain't ready for these flames. Getting deadly in these games. In my lane, lane, bitch, you know my name, name, run it. Renegades, fucking up the game, game, stunting, we some ready, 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 ready.
Bardzo dobrze to wchodzi. Czasami lubię nie patrzeć w lustro, tylko po prostu zamknąć oczy i ten mięsień wizualizować już od środka, jak on pracuje, no i oczywiście jak rośnie. Nie dam mu odporu. Kolejne ćwiczenie.
Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, and you'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time.
Luksus ćwiczenia. W tym ćwiczeniu widzieliście już to w poprzednich odcinkach. Bardzo lubię to ćwiczenie. Żadnego dyskomfortu, żadnego bólu. Sama praca mięśnia. Dobra pompa. Cztery serie po piętnaście przede mną, pierwsza za mną, a potem kolejne ćwiczenie jakie? I tu was może zaskoczę. Także oglądajcie dalej.
Jedziemy kolejne ćwiczenie, tym razem e, unoszenie, ale sztangielki w staniu, raz prawa, raz lewa ręka do brody. Zazwyczaj robi się to ćwiczenie ze sztangą, stojąc na maszynie e, Schmidta, w Strzałkowie, Smitha, gdzie indziej, e, lub też razem ze sztangielkami. Ja e, robię to osobno, bo mam lepsze czucie i przede wszystkim nie mam tego dyskomfortu w tym e, stawie ramiennym poprzez tą głowę długą bicepsa. Także no może Wam wejdzie to ćwiczenie, sprawdźcie. Mi wchodzi, więc robię. Jedziemy kolejne, czwarte ćwiczenie, unoszenie sztangielki do brody, też cztery serie, myślę, że dwanaście dziesięć powtórzeń.
Down, lock down, you're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on. The commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone.
Okej. Można dołożyć ciężaru. Staram się to ćwiczenie robić po takim, jakby były dwie sztangielki, po takim trójkącie od środka ciała na zewnątrz. Żeby ta ręka nie pracowała w jednej linii, tylko pod kątem takim czterdziestu pięciu stopni. Wtedy fajnie w tym stawie ramiennym jest ta praca i ten mięsień naprawdę czuć, jak się dobrze zrobi.
War zone. This a war zone. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open.
I ostatnie ćwiczenie, face pull na linkach, z tym, że tym razem nie robię nachwytem, ale podchwytem i staram się odwodzić zgięte ramię w tył i powrót do pozycji. Oczywiście bez żadnych tam odruchów, przyruchów, przeruchów, wyruchów, tylko sama praca mięśni naramiennych. A wygląda to tak. Ile tam włożyliśmy, nie za duży ciężar, powinno być ok.
On the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Turn up. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. <laughs> Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at, though. Where they at, I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
I w ten oto sposób zakończyłem trening naramiennych barów. Tak to będzie wyglądało przez najbliższe, wydaje mi się, osiem tygodni. Także sądzę, że do wakacji tak będę sobie spokojnie trenował nawet w lipcu. Oczywiście starał się progresować przede wszystkim w tym na wyciskaniu, chwycie neutralnym, a także na wyciągu, wyciągach dolnych bramy. W tych ćwiczeniach reszta oczywiście też w miarę możliwości będę dokładał ciężaru lub też zwiększał liczbę powtórzeń, żeby z treningu na treningu, na trening był jakiś tam progres. Jeżeli chcecie, wypróbujcie te ćwiczenia. Jeżeli je znacie, to być może do nich powrócicie. Naprawdę fajny trening, ale to jest tylko moje zdanie, bowiem ja to tak odczuwam i staram się Wam to przekazać. Brzuch zrobiłem też na końcu, mieliście taką małą migawkę w takich e, trzech ćwiczeniach łączonych w czterech seriach po piętnaście powtórzeń. Robiłem skosy, to nawet w pewnym momencie przestałem ze sztangielką, przestałem liczyć powtórzenia, po prostu czułem pracę tych mięśni, że już miałem dosyć. Także tak to wygląda. Jak to dalej się będzie przedstawiało wszystko na kanale, przekonacie się już niedługo, ale pamiętajcie, żeby być na bieżąco, trzeba wcisnąć dzwoneczek, subskrypcję, a wtedy na pewno będziemy razem ze wszystkimi nowościami. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia również Tobie. Cześć i cześć i czołem.